Nie no, teraz jest, widzowie, takie piękne koło.
I'm glad you came along.
People wish.
Ewron Salute.
Wszystko ładnie wybalansowane. Daj dla widza CK. Okej, CK widza. <laughs> Nie ma problemu. No, czat. Za 20 zł dodaję. <laughs> Nie no, bez sensu będzie rozjebana immersja.
Skinął.
Mrugnąłem!
Padają knuty od Niemna do Chiwy, mocarzu, jak Bóg silny, jak szatan złośliwy. Gdy Turków za bakłanem twoje strasze piże, gdy poselstwo paryskie twoje stopy liże.
To jest straszne pisze.
Warszawa jedna, twojej mocy się urga, podnosi cię na Kurwa, co?
No, starczy już, Lewuś.
Podnosi cię rękę i koronę ściąga. Koronę Kazimierzów, chrobrych, swojej głowy Musioł ukradł i skrwawił.
Teraz już kurwa definitywnie chcę umrzeć.
Synu Wasiłowy.
Bez Will Decide'a dzisiaj.
To dobrze, można go budzić?
Chwila.
Momencik, momencik.
<laughs>
Dobrze, za moment jeszcze jego kochanek przyjedzie.
Dobrze, to czekaj.
A raczej jego chłopak.
Się wstawaj.
Poczekaj, poczekaj.
Ja pierdolę.
I jakby ze względu na to, że ma poparzone górne części dróg oddechowych, bez podawania tlenu nie będzie sam w stanie tak naprawdę oddychać, więc z Samuelem razem przygotowaliśmy pewną rzecz, ale na chwilę obecną będziemy musieli.
Co jest kurwa? Kurwa niebo! Halo? Am I fucking dead? Kurwa. Okej. CK? Kurwa, kurwa.
Thanks. I'm glad you came along.
Zamknij się, aniołek.
Czekaj, aniołek, sprawdzimy zaraz. Witaj, dzień się Boże.
Witam, witam serdecznie. Czy ja umarłem?
Tak! <laughs>
Diabeł! Jeszcze nie! Jesteś w trakcie. No, umrzesz za 12 sekund.
Nie! Jezu, ja już...
8, 7, a już nie żyjesz.
Ale nie, nie, tutaj czas trochę inaczej leci, spokojnie.
Czy ja mam...
Daj się pobawić, Bożu.
No dobra, diabeł, uspokój się, bo obetniemy ci budżet.
Panowie, ja chcę przeżyć. To był żart. Chcę żyć, bo jeszcze muszę kilka rzeczy zrobić.
O kurde, Serwinów słaby Rafał Ciap.
Napadać, kraść, sprzedać.
Nie, to zależy.
Opowiedz nam o swoich grzechach.
Dobra, no to...
Ja widzę jego dane, to super gościu jest, Boże.
Dostałem od przyjaciela z rakiety.
Co poszło nie tak? Przyjaciela? Czy przyjaciel by cię zabił?
No jak widać chciał.
Braci, nie? Też się tak bawi.
Kawa.
O, kawa. <laughs> Bardzo dobrze, dziękuję. Wypiję sobie kawę. Czy ja śnię ogólnie?
Jesteś ogólnie przed bramą aktualnie. Znajdujesz się przed bramą i albo pójdziesz z aniołkiem, albo z diabłem.
No dobra, tylko... A jakieś perki są z obu stron? No, bo nie wiem za bardzo...
Aniołek, przedstaw swoje perki.
Dożywotnia opieka zdrowotna, odkupienie, same dobroci, kawa i owocowe wtorki.
Nuda.
No, a po drugiej stronie może?
Będziemy napadać na banki, będziemy palić ludzi, będziemy zabijać, będziemy mordować, będziemy napadać, będziemy strzelać do policji, będziemy w nich rzucać granatami.
O!
Dobra, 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 oboje macie chujowe opcje. Może po prostu on wróci na ziemię.
Powtórka z Hioba.
No, technicznie mogę wrócić.
Okej, ale nie możesz wrócić jako Erwin Knuckles. Co byś chciał robić w nowym życiu?
Słuchaj, Erwin, widziałeś kiedyś film 300?
Ta, nie, ta!
To zaraz wypalasz na ziemię. <laughs>
Młody pastor?
No leć!
Fuck you guys! Kurwa, o, jak ja jestem wysoko, co jest? Kurwa, lecę na ziemię! Fuck the szpital! Przepraszam, gdzie ja spadnę właściwie? Ty, co jest? Ile ja lecę? Co? Ja w ogóle gdzieś lecę? Czy ja zawisłem? Nie no, lecę. O, dobra, jest. Spora wysokość! O kurwa.
No.
O kurwa.
Jest git.
Aha,
Spokojnie.
A to ja... To kurwa było?
No, siadaj. Zarośnie radość, proszę bardzo.
Ty, ja kurwa ludzi nie widzę. No kurwa ludzi nie widzę. O kurwa. O kurwa. Czekaj, <laughs> ja zreloguję może, bo się spierdoliło. Dobra, kurwa, will decide pierwszy, kurwa.
Będzie żył?
Miejmy taką nadzieję, na chwilę obecną przygotowujemy wszystkie leki, przygotujemy
Myśli pan, że śpiew pomaga rannemu? Pan kiedyś stanął na brzegu.
Carbonara, uspokój się.
Mój znajomy kiedyś po wypadku samochodowym.
Czekaj, w prostych słowach. Jak pierdolną się mocno w cymbał, to może się mu trochę pofiksować w głowie.
Okej, dzięki.
Nowego.
Najbliżsi muszą też oddawać mu tego słowa otuchy, tego wsparcia, którego na pewno będzie potrzebował po takim ciężkim, o takich ciężkich obrażeniach.
A co może mu się w głowie przestawić?
Szczerze? Wszystko.
Wszystko. Może na przykład, nie wiem, na przykład wcześniej lubił blondynki, to teraz będzie brunetki, jak na przykład wcześniej lubił kobiety, to teraz będzie mógł lubić chłopców. Dosłownie wszystko to może być. Jak wcześniej na przykład nie chciał jeździć motocyklem, to teraz będzie tylko motocyklem jeździć.
Czyli jak mógł kiedyś uwielbiał spodnie na przykład, to teraz ich będzie nienawidził.
No dobra, kurwa.
Jasny gwint.
Dobra. Podawaj mi powoli adrenalinę, podawaj mi powoli leki.
Kurwa! Dziękuję, panie medyku, był pan fantastyczny.
<laughs> Obostrzeń nie ma, siwy nadal w masce.
Balasi na wakacjach, a Carbo dalej ich cosplayuje.
Żeby cosplay się wykonał.
<laughs> Żeby cosplay się wykona, to zaraz nie będzie tak śmiesznie, 20.
Musiałem nogę złamać.
Losowe słowa generator.
Czemu losowe słowa generator?
Bo jestem raperem, gościu, kurwa, a ty jesteś tylko marnym pozerem,
Kurwa, jesteś?
O nie, popierdoliło mu się w głowie.
pieczara.
Bunter, bunter.
Bum terere, bum. O kurwa, pomóżcie mi się jakoś ubrać.
O, <laughs> już jest dobrze. I buty sobie założę, a spodnie jakieś inne sobie znajdę zaraz. Nie ma problemu.
Tylko proszę o jakby ograniczać taką aktywność fizyczną względu.
A w sumie to są już 145. Okej, dziękuję. Pomóżcie mi wstać.
No, podaję ci rękę.
I... Wyglądam jak z...
A, tylko 3 godziny doszedłem.
Pocieszę cię, że Labo zawsze wygląda jak zjeb.
Ale czemu Labuś ma ładną maskę, a ja mam jakąś kurwa pomarańczową białą? Nie było ładniejszej? Mogę wyskoczyć? A to szyba.
No podejdźmy sobie tutaj do szybki, panowie. Piesek może w sumie zostać.
Piesek to piesek.
Przecież nie powie człowiekowi, nie?
Dobra, panowie, żeby nie owijać bawełnę.
Tak.
Pan, panie Rwie, chyba mocno poszukiwany, co?
No to zależy w sumie. Ja co myślimy
No.
Zależy jak się patrzy, to patrzy.
o tym, że ma pan spodnie czwórki i jest to dosyć smutny widok.
Co mam?
Spodnie czwarte.
Z Jankiem nie gadam, on ma spodnie 4, a takie noszą tylko frajery XDDDD.
Znaczy, czekaj, co?
Co mam, Grzechu?
Przecież ty uwielbiasz spodnie czwórki.
No spodnie czwórki masz.
<laughs> Z Jankiem nie gadam. On ma spodnie cztery. A takie noszą tylko frajery.
Kuj, co mu się stało, ty?
To chyba po wypadku.
Czy każdy na pewno usłyszał? Dia Garson z RPG strzela.
Oczywiście.
Czy na pewno każdy słyszał, łącznie z psem?
Oczywiście. I teraz ja to widzę tak. My sobie porozmawiamy.
Na komendzie.
Konwój rowerem.
Tam, gdzie wam będzie wygodnie. Ale też ja muszę być bezpieczny.
Na komendzie będzie wygodnie.
Możemy jechać rowerem?
Czym?
Rowerem!
Nie, on to naprawdę potrzebuje.
To kiedy nagrywasz dissendie?
Dobra, na komendzie ja mam propozycję.
A czy on sobie nie zrobi krzywdy w razie czego?
Janeczku.
Nie, w ogóle, ja jestem przecież normalny.
Nie. Bo mi się też to nie podoba, że mój przyjaciel był...
Oj, co był?
To tak zawsze akurat, kurwa, zawsze tak robiłem, ja p***ole, no już też nie przesadzajmy, no przecież nie przesadzajmy. Dobrze, chodźmy na komendę.
To zapraszam.
Że co był Kujczak? Bo to jest ciekawe akurat.
Fibi, pilnuj pana.
Mnie pilnuj. Tak. Chodź, Fibi.
Nie tu. Tutaj.
Tutaj. Chodź, kuj, bo może być bez ciebie niezły gnój.
Ale ja bym proponował nie do końca mi roł.
<laughs> Kurwa, to nie na to Sandy? I czemu nie rowerem?
Oj, tam zgranie 10 na 10. Jak to?
Nie no, a czemu rowerem?
Czemu rowerem? Bo tak preferuję. Są jakieś prawa człowieka?
Nie ma.
Bo zaraz będzie niezła beka. Czat dzisiaj godzinę kurwa stream, bo już nie chcę. Jail RP. Wszystko, czego tylko dotknę, to staje się złotem. To staje się złotem. Midas, Midas, Midas. I...
Rury. Aż mi się stara komenda przypomina. Kurwa, kapan, pamiętasz jak my to mieliśmy chłopa, co
Cieplej.
Rura!
w trybie się dawał?
Bez kitu rura.
Co się tak naprawdę stało z panem?
Jestem wkurwiony, to powiem. Miałem mieć konwój, bo ogólnie może zacznijmy od początku. Był zakon i to była pierwsza strefa, pierwsza warstwa. Potem przez pół roku odpierdalałem Lałem szajs. No i w końcu stwierdzono, że zostanie wybudowana komenda na Sandy. I stwierdziłem, że będę ją sobie zwiedzał. Zadzwoniłem do Gregory'ego i powiedziałem, że no, czy pomożemy ją zwiedzić, bo jest zamknięta.
Ale ukrył granat.
Tak, ukryłem granat.
Gdzie?
Nieważne gdzie.
No w kieszeni Gregory'ego.
Nieważne.
Podłożył mi później. No i potem...
<laughs> Nie, tak akurat nie było.
Okej, no to w takim razie z dupy sobie w takim razie wyciągnąłem. No już niech będzie, bo to nie jest istotne. Nie mówimy tu o tym, że Grzechu jest korumpem, bardziej mówimy o tym, że no co się dzieje, prawda? No i finalnie wywaliłem ten granat na komendę, był wybuch. No i Grzechu stwierdził, że już nie ma linii obrony, więc mnie zakuje.
Ale powiedz dlaczego i powiedz jakby postanowiło
No i faktycznie... A, no to jest bardzo ważne. Gregory namówił mnie, abym wypierdolił granatem na komendzie. Tak.
Kujczaka.
A, to, no tak. No namówił mnie ogólnie do morderstwa.
Który miał głos DC Boya.
Namówił... Tak, czyli namówił mnie do morderstwa na terenie komendy policyjnej. No to ja rzuciłem tego granata, no bo...
Tak było.
Ale nie mówimy tutaj o tym, że Grzechu jest skorumpowany, broń Boże.
Nie, nie mówimy.
Tak, <laughs> nie, zupełnie nie.
No i jak byłem w areszcie, no to powiedziałem, że chcę konwój, ponieważ trochę mi się tutaj rzeczy nagromadziło, prawda? Wszystko...
Ale zróbmy tak. Kurwany jesteś na die?
Jestem! Jebać go.
Waliłbyś mu łeb?
A, trochę, bym powiedział. Tak koleżeńsko.
A jakbym ci dał RPG, to byś strzelił w niego i byś mu pokazał, jak to jest?
Tak.
A co jakby mu zagrać trochę na nosie?
RPG? Nie ma problemu. Gdzie trzeba strzelić?
Nie, nie, nie. A jakby mu zabrać tego RPG?
O, no to już powinien dawno, <laughs> prawda, Bóg osądzić tego człowieka za tego RPG-a, prawda? No właśnie.
Bóg, ciekawe. Mhm.
Bóg powinien osądzić, tak.
Ciekawe.
Ciekawe.
Kujczak, coś wiesz na ten temat?
Nie!
Bez kitu. Wiesz coś na ten temat?
Ja?
Kujczak?
Ja ostatnio widziałem Jezuska, ale to po narkotykach i nieprawda.
Proszę?
Widziałem Jezuska. Niezła była z niego kuska. Okej.
Bo ja się tak zastanawiam. Zgraną paczkę macie, wszystko jest w porządku.
Mamy.
Nigdy nie przegracie.
Tylko tu jest taki problem, bo pojawia się Dia Garçon.
Tak, tak, tak.
Który nam psuje aukcję też chcę ci przypomnieć, Erwin, bo może zapomniałeś.
JPRDL 8 miechów z Ewronem no way.
Aukcję?
Mhm. Była wczoraj aukcja.
O, pewnie.
Okej, powiedzcie coś o tym.
<clears throat>
Ja mam jedno pytanie. Co było przedmiotem tej aukcji?
Samochód?
Jaki?
Ja nie jestem kapusiem.
Ale przed chwilą się pan sprzedał na Dia.
Dwa Evo i Gorvetta.
<laughs>
Korwetta.
Tak.
Dwa Evo i Korwetta.
I powiemy, że może zrekompensować strzał z RPG-a, dając nam na RPG na jedną akcję. On przywiezie RPG, żebyśmy mogli zdetonować konkurencję i wy wtedy wjeżdżacie i jest postrzelony Kuj i Dia.
Okej. Dię wywozimy w ciemny zakątek, tylko FIB wie, gdzie to będzie.
Ta.
A kuja wywozimy do prywatnej kliniki w Szwajcarii.
Ta.
240 miesięcy na 57 tysięcy.
To ja proponuję 12 miesięcy na 10 tysięcy za współpracę.
A ja proponuję wolność za RPG.
Dobra, <laughs> lepiej.
Nie, za dużo, za dużo, przepraszam. Się wpierdolę i znowu Erwin będzie na mnie krzyczał przez 2 miesiące, ale po prostu tym razem dacie mu uciec.
Ale nie rozumiesz.
Czy ty kurwa współpracujesz z nimi, czy ze mną w
Mhm.
Nie rozumiesz.
tym momencie?
Ja właśnie o tym mówię.
Z tobą.
Ja nie kasuję mu zarzutów.
A, no to git.
A, w takim sensie.
Ja mu daję chwilową wolność.
A to ja myślałem, że mam czystą kartotekę.
Nie może tak być, że ja cię puszczam tego. <laughs> Ta, jutro przyjdziesz po zaświadczeniu niekaralności?
Nie, bo mam.
Przyszedłby pewnie.
Jak masz?
Mam.
Nie można mi teraz zabrać, to jest wykorzystanie rozmowy.
Grzechu, jak to jest możliwe, jak chłop mu kurwa ze 30 zarzutów? Czy jak go postrzelę ze snajperki, to wielki płacz będzie jego, czy nie?
Będzie sam i szefu powie Die Garson mam.
Ty, Kojciak.
No.
Zobacz, zrób mu jakieś badania, czy on nie jest na coś uczulony.
Chyba mu się ten, chyba mu dolara rozmienili na kilka cencików.
I need a dollar.
Ale ogólnie, pastor, pamiętasz swoje życie poprzednie?
No ta, no napierdalam, kurwy.
Wszystko pastor pamięta?
Tak.
Co?
Pierwszy zwrot, jaki powiedziałem, jak się spotkaliśmy.
Pan się kadzidłem w pierdolnie. Tak było.
A potem było, jak kurwa, policjant tak mówi?
Nie, powiedziałem, dobrze, idę wykonać polecenie policjanta, a Kui wtedy w samochodzie mówi, nie, żartowo. On mówi, nie no kurwa, policjant tak do mnie powiedział, żebym sobie krzywdę zrobił. A dzień później robiliśmy banczyk.
No, możliwe, że tak było.
Tak było.
Weźmiemy sobie jeszcze z 4 osoby. Pojedziemy. Zrobimy tak zwany desant.
Czat, wy oglądacie, rozumiem, tego streama, nie?
Grzechu, bierz rower i lecimy.
Czy nie za bardzo oglądacie streama? Czemu wszyscy dosłownie piszą maska dusisz się, kiedy legit lekarz powiedział, że na zewnątrz się duszę, a wszyscy kurwa maska police, maska police,
Tylko ja już z góry mówię. Jak się coś odpierdoli, to nie jest moja...
Spokojnie.
maska police.
Proszę, rower wasz.
Nie wiem, wy o jakby funkcje mózgowe.
Rower.
Wy wylosowaliście na Will Decide bycie zjebem, czy co dzisiaj,
Kojciak, weź pastora na ręce. Czy coś.
Nie no, on nie weźmie.
bo nie wiem.
Poczekaj, ja muszę zdjęcie zrobić. <laughs> Ja pierdolę.
Włącz koguty.
Zatrąb, zatrąb, zatrąb.
O kurwa, jadymy.
A to nie będzie podejrzane, jak wyjeżdżacie z komendy?
Tak, no ja mam maskę.
Nie!
Aha.
Do widzenia.
O kurwa, musisz mnie puścić na chwilę. I albo kopnąć?
Upadnij. Git.
Dobra, git, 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 git.
Oj!
Dobra. Do widzenia. A co jak policja nas zobaczy?
Na czym?
Na rowerze policyjnym? Ty, ja mam tutaj ten? Bomby? Nie mam.
Nie, tylko masz koguty.
Fajnie ten rowerek wygląda. W sumie to możemy się przebrać przy komendzie. Dobrze, wszystko jest Kui? Wygodnie ci na pleckach?
Tak, tak, tak. Martwiłem się o ciebie, wiesz?
Dlaczego?
No bo pan doktor mówił, że możesz umrzeć.
Chłopie, gdzie ja byłem? Gdzie ja nie byłem?
Gdzie byłeś?
Zmieniłem orientację w ogóle. Kobiety są jednak spoko. Jak wygląda? To jeszcze się nie kończą ten, akcesoria. O! Look at my chain, bro.
Jezus, Jezus, Jezus.
Los Santos represent. Can you hear it or what? <laughs> No przyklepane.
Halo.
O!
Aktualnie przebieramy się i jedziemy na spotkanie z Dią chyba.
Weź mi w klatę.
Nie trzeba chyba. Dobra, muszę kończyć.
Że maskę zdjął?
O!
Jak miał ją nosić 3 godziny?
Gdzie maska?
Bo mu się udusi?
O 21 miałem ją nosić. Jest północ. Wiecie, co to są 3 godziny?
Co ty masz ta kurwa na głowie?
Jestem raperem, a nie pozerem. A ty jesteś carbonara zerem. Jak my się na rower dostaniemy, na jacht rowerem?
No, polecimy helikopterem. O, dawaj tu.
O kurwa.
Jezu, tak można zrobić? To chyba mamy plan ucieczki na jacht. Mówiłem, że kurwa rowery Master Tier, to nikt nie wierzy. Pyk. Pyk i tu patrz, pyk. Chłopie, patera. Pyk, pyk, pyk i pyk. Stać, policja!
Witam.
Dzień dobry.
Dzień dobry, ale jest fajny rower.
Dziękuję, do widzenia.
Okej.
Stać, policja!
Nie, nie, proszę nie.
No można jechać. <laughs> No okej, chłop mówi, kurwa.
Się mam wrażenie, bawisz z tym rowerem lepiej niż z Ferrari.
Z tobą bym się pobawił, kuj.
Czekaj, bo mam dla mojego wieku mam dostosowany, wiesz, poziom.
Ej, dobra, likuję to, kuj. To nie będzie trochę immersyjne, ale powiem. Na głos. Aby kuj też się mógł bawić, to nie wie już dalej niestety progresu jachtu. Bo jak sam robi, to potem jest cringe, bo z jednej strony nie może nic robić. A wiesz, do kogo ja to powiedziałem? Do ściany tutaj, do plakatów. Kurwa insane. I już masz chujowy pomysł, że tu coś ma być. Powiem ci, kuj, że jak ty nic nie wiesz, to masz takie gówno pomysły, że to jest insane.
Nie, czekaj, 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 czekaj. Czekaj, ta czerwona skrzynka jest też na jachcie.
Tak, ona jest na jachcie. I ona... O Jezu, mogę z nią mieć interakcję, wiesz?
Ciekawe.
Mogę ją przytulić, ja pierdolę.
O? A to mnie przytulasz?
Jezu! <laughs> Miłego stania w kącie! Za karę! <laughs> I masz teraz, kuj. Ja sobie poszukam na jacht. Jesteś w kącie za to, że wyglądasz jak prącie. Ej, yo!
Ej! Tłumacz!
Dobra, chodź.
Daj, wypuść!
No dobrze, chodź.